No cóż, na pewno chciałem podsumować to spotkanie przez pryzmat wyniku, bo na pewno ta analiza ona nadejdzie i będzie ona chłodna po obejrzeniu jeszcze jednokrotnym tego spotkania. Ale na pewno należą się dzisiaj pochwały piłkarzom, bo wszyscy wiemy, że w okresie przygotowawczym te mecze kontrolne niespecjalnie nam wychodziły i bardzo nam zależało na tym, żeby dzisiaj wszystko wypaliło i ta super, super kompensacja rzeczywiście trafiła w tym momencie, w którym powinna i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Ja jestem zadowolony przede wszystkim z organizacji pracy piłkarzy na boisku, zarówno w obronie, jak i w ataku. Dzisiaj w obronie rzeczywiście Pogoń, uważam, wyglądała przyzwoicie, stąd dowieźliśmy do końca 0 z tyłu, a z przodu odwrotnie, co do gier kontrolnych byliśmy dzisiaj bardzo skuteczni i to, co mieliśmy z przodu, wykorzystaliśmy. Przy okazji chciałbym naprawdę dzisiaj podziękować kibicom, którzy stworzyli fantastyczne widowisko i fantastyczny klimat. I dzięki nim pewnie też takie okazałe zwycięstwo.
Szymon Tomaszewski, Ekstraklasa.net. Wśród piłkarzy Pogoni ciężko wskazać jakiś słaby punkt, jednak wyraźnie w drugiej połowie z sił opadał Edi. Czy zmiana w 60. minucie to jest taktyka na ten sezon, bo wyraźnie brakowało już w środku jego gry.
Tak, ale jak pokazuje chociażby dzisiejsze spotkanie, Eddie rzeczywiście może już nie pracował tak intensywnie, natomiast on zrobił różnicę i chociażby asystował przy bramkach, które padały i to jest wielka chwała dla tego piłkarza.
Dziękuję bardzo, proszę.
Rafał Kuliga, Głos Szczeciński. Wystawił Pan w składzie Maksymiliana Rogalskiego i Wojtka Golle. Chyba zaskoczył Pan tym większość dziennikarzy i kibiców. Jeśli mógłby Pan powiedzieć, czy taki od początku był pański plan, czy dlaczego na ławce zaczynał Okahoshi?
Mamy przede wszystkim bardzo silny środek pola i dzisiaj postawiliśmy na piłkarzy, którzy zabezpieczyliby ewentualne rzeczywiście mocne strony na skrzydłach Zagłębia, stąd Wojtek obok Maxa. Natomiast uważam, że Wojtek pokazał się z dobrej strony też ofensywnej i na to liczyłem, że w chwili, kiedy odbierzemy piłkę, pójdzie wyżej i zrobi naprawdę wiele dobrego dla zespołu. Na pewno Aka, który wszedł, też zrobił różnicę w grze ofensywnej i na niego będziemy dalej liczyć.
A jak oceniłby Pan grę nowych nabytków? Tutaj pytam o Grzegorza Bonina i o Traore.
No myślę, że tutaj zbędna moja odpowiedź, bo ci piłkarze sami się obronili i naznaczyli się bardzo dobrze.
No, ja myślę, że Grzegorz Bonin strzelił gola, to fakt, to dla niego klasa, natomiast nie pokazał się z najlepszej strony w tym spotkaniu.
Wie pan, to jest pana opinia, ja zawsze piłkarza będę bronił i wystawię cenzurkę mu w szatni. Natomiast uważam, że jesteśmy na starcie tej naszej pracy i dajemy mu trochę czasu, ale ja go absolutnie pozytywnie oceniam i jestem z jego pracy zadowolony.
Jerzy Chwałek, Super Express raz jeszcze. Panie trenerze, czy brał pan pod uwagę, wystawiając do ataku Traore, fakt, że on był poprzednio piłkarzem Zagłębia Lubin i wypowiadał się, że bardzo zależało mu, żeby zagrać w tym meczu? Czy to miało dla pana znaczenie, że na niego, a nie na Adżusę?
Nie, tutaj była bardzo duża rywalizacja pomiędzy Donaldem i Traore i po prostu obraz pracy ich treningowej wskazał na to, że dzisiaj wyszedł w podstawowym zestawieniu. Ale na pewno dodało to też jak gdyby czynnika motywacyjnego do jego pracy i to pokazał na boisku. Ale nie była to kwestia podjęcia mojej decyzji, że Traore grał w Zagłębiu i dzisiaj bez automatu dostał miejsce jako dziewiątka. Ja nie jestem zwolennikiem jak gdyby hasła, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Mamy 10 dni do tego, żeby przygotować się wszystkim od strony przygotowania motorycznego do tego spotkania. I w tym kierunku będziemy pracować. Co do zestawienia personalnego, to wszystko zależy od piłkarzy i myślę, że dyspozycja właśnie tego cyklu treningowego przed Gdańskiem zadecyduje, kto wejdzie w tym spotkaniu.